Cześć, witam Was już drugiego dnia na Bali. Moi drodzy, w dniu wczorajszym byliśmy, tak jak widzieliście na filmiku, w Małpim Lesie. Atrakcja koniecznie do zobaczenia. Naprawdę fajnie, małpki spokojne. Polecam jak najbardziej. W dniu dzisiejszym mamy wynajętego kierowcę. Tak nawiasem mówiąc, jest to kierowca, właściciel naszego hostelu. Sam nam zaoferował i wychodzi taniej niż u innych biur turystycznych, które tutaj oferują w okolicy. I jedziemy na caluteńki dzień. Rano mamy o dziewiątej wyjazd i o dziewiątej właśnie ten kierowca będzie czekał na nas przy hostelu i lecimy na zwiedzanko. Co zobaczymy? Mamy zamiar, taki mam plan, na tarasy ryżowe Tegalalang. To ci, co oglądali filmiki na Bali, to wiedzą doskonale, co to jest. Przepiękne tarasy ryżowe, jakieś huśtaweczki, widokowo coś przepięknego. Dodatkowo na y, Goa Gajah, czyli Elephant Cave. Jest to świątynia z szesnastego wieku, taka w jaskini znajdująca się. Kolejna świątynia do zaliczenia Tirta Empul. Jest to świątynia z wodą święconą. Tam Balijczycy dokonają, dokonują rytuałów oczyszczania. Oraz na Guan Kawi, starożytne grobowce wykute w skałach. Dodatkowo mieliśmy zaplanowane trzy wodospady, ale będziemy tylko na dwóch, bo tutaj już nam czasu zabraknie, tak jak nam mówi kierowca. Jeden jest, nie wiem czy nieczynny, nie do końca zrozumiałem, czy nie ma wody po prostu w nim, także do jednego nie pojedziemy na pewno. Zobaczymy, w których będziemy, bo plan mamy taki. Tegenungan, Tukad Kapong i Kanto Lampo. Na którymś z tych nie będziemy na pewno. Nie wiem, którym. To się okaże jeszcze. Koszt tej rezerwacji naszej to jest na złotówki osiem tysięcy, osiemset tysięcy rupii, czyli około sto siedemdziesiąt złotych za dwie osoby, na cały dzień kierowca. Dodatkowo ten kierowca zaproponował nam, że może nas zabrać na Batur, czyli na wulkan, w dniu jutrzejszym już. I tutaj już nie będę robił wstawki. Dlaczego? Dlatego, że wyjazd z hostelu mamy o drugiej w nocy. Także w nocy nie będę nic tutaj nagrywał. Dopiero Wam pokażę, jak już będziemy na tym wulkanie. Koszt tego podobny, tylko z tym, że za osobę, nie za dwie osoby. Droga wycieczka, no ale ceny w biurach podróży zaczynają się tak o, podobnie właściwie, tak około dwieście złotych za osobę. W cenie są wszystkie przejazdy, w cenie jest śniadanie.
I jeepy, jeepy, które nas podwożą na taki najwyższy punkt, na, na, to, na tą górę Batur, na ten wulkan. Te jeepy są z poziomu chyba dwa tysiące metrów. Także tam będzie w nocy zimno. Yy, zalecają kurtki zakładać. My kurtek nie mamy, mamy tylko bluzy. Ale podobno można wypożyczyć tam na parkingu kurtki, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wszystko Wam opowiem, jak będziemy już na miejscu. A, przypomniało mi się jeszcze, że dzisiaj jeszcze nas dodatkowo zamiast tego jednego wodospadu yy, zabierze nas kierowca na plantację kawy. Tam będzie taka jedna ciekawa kawka. Podobno najlepsza, nie wiem czy nie najdroższa też na świecie. Jedyna swego rodzaju, tylko tutaj jest robiona. Ale to Wam wszystko już opowiem na filmiku, który będę Wam pokazywał w trakcie. Do zobaczonka na trasie. Na razie. No i moi drodzy, jesteśmy na Tegalalang, Tegalung, Tegalalang, <laughs> tarasy ryżowe. No miejsce fantastyczne. Już robi wrażenie niesamowite. Tam się dziewczyna buja.
Właśnie tata twierdzi, że jestem za mała.
No patrzcie, moi drodzy, jak tu przepięknie jest.
I wchodzimy tam na
Tutaj tyrolka.
¿Tú te quedas aquí? ¿Cuánto tiempo? Media hora. Vale, a las diez.
No dawaj, schodzimy na dół.
Eh, a veces yo puedo conseguir.
Tutaj coś sobie czyszczą. To nie jest uprawa ryżu, tylko czyszczenie po prostu.
Ale
Hello. Hello.
mam photo ya.
Hello, hello.
I ona była. Była pieniądze.
No tak, już jej daję kasę. Słuchajcie, idziemy na tych tarasach przez jakąś dżunglę. Pięknie zielono, bambusy, palmy, kwiatuszki. Nie wiemy, gdzie mamy iść, żadnych znaków, tutaj nie ma drogowskazów. Naprawdę się tutaj można pogubić. Słuchajcie, ale tu jest przepięknie. Niesamowicie.
Mi oczy bardzo pieką.
No podcinę wchodzi w oczy. Pewnie dlatego. I kolejna ładna miejscóweczka. Punkt widokowy, ale taki bardziej z dołu. Tutaj w dół się schodzi tak niezbyt komfortowo. Ziemia ubita, miejscami mokra. Trzeba uważać, żeby się gdzieś nie poślizgnąć. Teraz akurat jest spoko, ale no były takie, takie błotko było małe. Ale są ba- barierki bambusowe, można się przytrzymać. Jest naprawdę stromo. Te roślinki piękne są.
I moi drodzy, ostatnie ujęcie z Tegalalang. Przepięknie, tylko gorąco, słuchajcie, jest godzina dziesiąta trzydzieści, a ukrop niesamowity. Mokrzy jesteśmy caluteńcy. Moi drodzy, tutaj się musimy ubrać w sarongi. I tu widzę nawet faceci. Także ja będę zaraz w sukience chodził. Haha. Ciekawe.
Ja by się
A jesteśmy w świątyni balijskiej. Tam, Tampa Temple. Nie wiem, czy ty musisz. Zakładaj, będziesz miała.
No to
No i wchodzimy, zwiedzanko. Tereska tak wygląda, Tereska, obróć się. No ładnie ci w sarongu, super.
Dziękuję.
<laughs> Mogłabyś tu mieszkać.
Daj, ja ci daj, ja pokażę, jak ty wyglądasz.
Czekaj, ja mam kamerkę zawiniętą.
Adaś tak wygląda. Pasuje mu spódnica w sumie.
Tajska koszula, indonezyjska sukienka. Elegancko. Tutaj takie podarki dla bogów. Kacidełka, kwiatuszki. Takie te pudeł-, pudełeczka nawiasem mówiąc są wszędzie, w całej Indonezji. Tak jak tutaj. Pieniążki nawet tutaj widzę wkładają. Pura Tirta Empul. A tutaj mamy oczyszczanie wodą. Balijczycy uważają, że ta woda oczyszcza. Kolej, kolejki fest.
No, te rybki chyba tutaj biedne. Bardzo gęsto ich tutaj. Wielkie, duże. Ale wydaje się, że to tak czasowo mało miejsca mają, bo tutaj jak widzimy ten basen chyba czyszczą. I później pewnie będą napełniać. Te rybki puszczą. Tak mam nadzieję. Ale wielkie i dużo. Jak w naszych stawach hodowlanych. A tu wody jest chyba, ze, nie wiem, ze trzydzieści centymetrów tylko. No, ale to na pewno czasowo. Tutaj widać, jak one w rogu do powietrza, do tlenu idą. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale tutaj jakaś woda taka buzująca z dna. Woda taka krystalicznie czysta, przepiękna. I coś tam buzuje, jakieś, nie wiem. No, ciekawe, nie widziałem takiego jeszcze czegoś. Moi drodzy, powiem wam jeszcze parę słów o tej świątyni Tirta Empul. Ona jest oczywiście na Bali, jest jedną z najbardziej czczonych świątyń hinduistycznych na wyspie. Jest bardzo ważnym ośrodkiem duchowym. Ona pochodzi z dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku naszej ery, za czasów dynastii Warmadewa. Świątynia poświęcona jest Wisznu, bogu wody, i słynie ze świętego źródła, które od wieków przyciąga wiernych poszukujących duchowego oczyszczenia i odnowy. I właśnie tam widzieliście wcześniej ludzi, którzy byli na tym źródle, oczyszczanie robią. No, fajne miejsce, ciekawe. Dość drogie, bo siedemdziesiąt pięć tysięcy rupii wejście. To jest około piętnaście złotych. No może nie drogo, ale jak na warunki balijskie to oczywiście cena troszeczkę większa. Na taras kosztowało sto tysięcy, czyli dwadzieścia parę złotych. Szanowni Państwo, obejrzeliście w dniu dzisiejszym tylko dwa miejsca. Filmik po prostu byłby za długi, dlatego skróciłem go do dwóch miejsc. Kolejną część tej wycieczki zobaczycie w kolejnym odcinku. Zobaczyliśmy dwie arcyfajne rzeczy. Tegalalang Rice Terrace oraz Tirta Empul Temple. Zapraszam do kolejnego odcinka. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.